Co to jest metoda chwilowego środka obrotu? Otóż metodę tą omówimy na przykładzie. Mamy tutaj koło o, pro, o promieniu R, o środku S. Ten środek tego koła prze, przesuwa się, czyli przesuwa się z prędkością V F w prawo, koło obraca się w prawo, ono obraca się bez poślizgu po jakimś podłożu. I co tutaj się dzieje? Do czego to służy? No to metoda ta służy do określenia prędkości poszczególnych punktów, które nam się tutaj pojawiły na tym kole i naszym zadaniem będzie określenie prędkości poszczególnych tych punktów. Ważna rzecz jest taka, że jeżeli koło toczy się bez poślizgu, no to w tym momencie między podłożem a punktem A, czyli punktem styku koła z podłożem, prędkość względna, prędkość koła względem podłoża wynosi zero. Czyli to koło się, ten punkt należący do tego koła nie przesuwa się. Jego prędkość będzie zerowa. No i co w związku z tym? No w związku z tym określamy ten nasz punkt jako chwilowy środek obrotu. No dobrze, ale co dalej? Otóż do obliczenia chwilowego prędkości metodą chwilowego środka obrotu potrzebne jest omega, czyli potrzebna jest prędkość obrotowa tego naszego koła. Co robimy? Wyznaczamy sobie mm, okrąg, tak? Który środek będzie w tym chwilowym środku prędkości obrotu, czyli w punkcie A. I ten e, okrąg będzie miał średnicę równą odcinkowi łączącemu nasz punkt A z punktem S, którego prędkość liniową znamy, czyli to jest to nasze V S. No jeżeli tak, no to wiemy, że V S jest równe omega razy R. Przekształcamy i widzimy, że omega równa się V S przez R. No dobrze, spróbujmy obliczyć w takim razie prędkość kolejnego punktu, na przykład V B. Co robimy? No wyznaczamy sobie okrąg, jego środek jest w punkcie A, a promień tego okręgu jest równy dwa R. No i cóż, nic prostszego. V B to jest po prostu omega razy dwa R. Podstawiamy dane, pamiętając o tym, że omega to jest V S przez R i mamy, że V B równa się dwa razy dwa i pół, czyli to jest pięć metrów na sekundę. Zapraszam na mój kanał, zapraszam na moją stronę internetową, jak również zapraszam do obejrzenia filmu, który jest polecony w tym shorcie. W tamtym filmie dowiesz się, jak obliczyć prędkości kolejnych punktów, które tutaj nie zostały omówione. Dziękuję i zapraszam.